Cześć! Przygotowałem dla Was materiał mówiący o zużyciu energii przez różne rodzaje zasilania w ciepło. Chciałem, żebyście sobie porównali to. Zobaczcie, jak ja to widzę, odnieście się do tego i myślę, że razem coś wypracujemy. Słuchajcie, w miarę obiektywnie postarałem się przygotować porównanie trzech budynków, takich najpopularniejszych, jakie chyba teraz są budowane, czyli parteróweczka sto metrów kwadratowych, domek z poddaszem użytkowym sto sześćdziesiąt metrów kwadratowych i taka, powiedzmy, stara komunistyczna kostka, około też stu siedemdziesięciu metrów, domek z piętrem. Płaski dach z kościółem, to już tam mniejsza, mniejsza z tym, po prostu typu kostka. Tak, przygotuję, pokażę Wam, jak to wygląda w przypadku wyznaczenia zapotrzebowania na ciepło dla takiego budynku. Pokażę Wam też taki przykładowy, jaki zrobiłem schemacik, właściwie wykres dotyczący kosztów ogrzewania, właściwie sprawności danego źródła, czyli pieca peletowego, gazowego oraz pompy ciepła, kiedy co się opłaca i na co należy zwrócić uwagę. Zobaczcie to sobie, bo to może być ciekawe i może Wam pomóc w podjęciu decyzji, w czym chcecie zasilać swój budynek. No to przechodzimy dalej. Słuchajcie, w internecie jest dużo filmów porównujących różne budynki, ewentualnie mających na celu wskazanie zużycia takiego bądź takiego źródła ciepła w danym miejscu, lokalizacji. Natomiast nie do końca jest to moim zdaniem, oczywiście mamy jakiś pogląd, wiemy mniej więcej, jak to będzie wyglądało, natomiast jeżeli chodzi o takie faktycznie konkretne sprawdzenie, no to w każdym budynku tak naprawdę jest inaczej. To znaczy, oczywiście budynek budynkiem, natomiast problem polega na tym, że w budynku ktoś mieszka, tak? I oprócz tego, że ogrzewamy ten budynek, mamy też jakieś ciepło, które jest generowane przez mieszkańców, ewentualne straty, które też ci mieszkańcy generują. I teraz zależy, jaki mamy tryb życia, kto tam mieszka, czy nie wiem, jest dużo gotowane na przykład, czy rodzina jest w domu przez większość dnia, czy na przykład, nie wiem, jest to młode małżeństwo, yy, które wstaje rano, wychodzą do pracy, wracają wieczorem, dom jest cały dzień pusty, tak? Czy ktoś, nie wiem, dużo wietrzy i tak dalej. To są bardzo indywidualne sprawy, dlatego też oprócz samego ogrzewania na, powiedzmy, łączne zużycie ma wpływ wiele czynników. Także myślę, że ciężko jest rozpatrywać to porównując jakieś różne rodziny w budynkach, nawet podobnych, ponieważ tutaj mogą być spore różnice, nawet, nie wiem, ciepła woda użytkowa, ktoś się myje długo, potrzebuje wyższą temperaturę, ktoś niższą.
To wszystko wpływa na łączne zużycie. Dlatego moim zdaniem warto jest po prostu, jeżeli budujecie się albo macie jakiś budynek, teraz już charakterystyki energetyczne są praktycznie wymagane wszędzie, więc powinniście mieć coś takiego jak właśnie charakterystyka energetyczna i w takiej charakterystyce mamy coś takiego jak wskaźnik rocznego zapotrzebowania na energię. I ten wskaźnik pokazuje nam w podziale, w podziale na metr kwadratowy użytkowy domu czy tam mieszkania, ile energii jest potrzebne rocznie, aby to mieszkanie w danych warunkach do danej temperatury nagrzać. I teraz słuchajcie, albo macie tą charakterystykę i dzięki temu sobie wyznaczycie to, czyli bierzecie sobie wartość tego wskaźnika, mnożycie razy ilość metrów kwadratowych, wiecie, jakie jest zapotrzebowanie budynku roczne i to może być kilka, kilkanaście tysięcy albo i kilkadziesiąt tysięcy kilowatogodzin rocznie, czyli megawattogodzin już w tym momencie. Albo też możecie coś takiego wyznaczyć na Ciepło App i polecam to, bo to całkiem nieźle się spisuje. Wpisując parametry budynku, dostaniecie wynik i informację na temat, ile w danym typie budynku będzie, jakie będzie zapotrzebowanie na energię, żeby ten budynek ogrzać. Teraz ja właśnie wykorzystując właśnie tą aplikację, możecie normalnie przez przeglądarkę sobie wejść. Ciepło App, wchodzicie, podajecie parametry, lokalizację budynku i wychodzi Wam w przybliżeniu dosyć dobrym, jakie zapotrzebowanie tego budynku będzie na energię. Ja sobie przyjąłem, jak macie podział Polski na różne strefy, ja przyjąłem środkową strefę, czyli trójkę. Tutaj akurat obok, no gdzieś tam Płock wybrałem, tak? Po prostu centralne, centralna Polska. I zobaczcie sobie, ja w tej, w tej oto właśnie aplikacji stworzyłem właśnie takie profile budynków, o których jest mowa, czyli sto metrów kwadratowych, parteróweczka, później domek z użytkowym poddaszem i tego typu jak kostka, tak? I tutaj porównamy sobie, jakie jest zapotrzebowanie na ciepło, jakie są temperatury potrzebne, żeby taki budynek ogrzać i ile tak naprawdę tej energii zużyjemy na ocieplenie, na ogrzanie tego budynku. Zobaczcie, jestem na Ciepło App i tu mam przygotowany pierwszy z omawianych budynków, czyli dom jednorodzinny parterowy, to akurat wyszło sto dwa metry kwadratowe, Płock, tak? Zobaczcie, tu od razu Ciepło wylicza nam, jakie będzie zapotrzebowanie budynku, czyli osiem tysięcy kilowatogodzin na, w sezonie grzewczym, na ogrzanie. Jeżeli chodzi o parametry budynku, no to wpisałem po prostu parametry nowo budowanego domu, więc tu mamy ocieplenie podłogi piętnaście centymetrów, ściany dwadzieścia centymetrów i dach dwadzieścia centymetrów. Wydaje mi się, że to jest taki standard, teraz nawet już na dachu dają więcej, tak więc jest rozsądnie. Nikt nie będzie, myślę, że zarzucał, że tutaj coś jest przekłamane i dodane za dużo. I teraz tak, jeżeli chodzi o sam budynek, temperatura średnia budynku dwadzieścia dwa stopnie, dla takiej przyjmujemy ogrzewanie podłogowe na całej powierzchni, temperatura zasilania trzydzieści do trzydziestu pięciu stopni. Dla tej lokalizacji, czyli to jest druga strefa klimatyczna, trzecia, przepraszam, mamy średnią dobową temperaturę w sezonie grzewczym jeden przecinek osiem stopnia Celsjusza. I teraz słuchajcie, zjeżdżamy sobie na dół. To są jakieś dane dla, jeżeli chcemy pompę ciepła sobie dobierać, temperatury biwalentne, ale w tej chwili nas to nie interesuje. My się zajmujemy zużyciem energii. I tutaj na samym dole praktycznie jest informacja na temat, jakie źródło ciepła, ile energii zużyje i ile będzie nas to kosztowało. Ja tu musiałem wprowadzić modyfikację. Tutaj możecie sobie, jeżeli będziecie to robić sami, wprowadzić swoje ceny. Te, które znalazłem, czyli gaz, wpisałem, że to jest dwadzieścia pięć groszy, pellet tysiąc czterysta złotych tona i w tej chwili akurat sprawdzałem rachunek za prąd, więc jest złoty dziesięć kilowatogodzina. W takiej sytuacji, ponieważ on standardowo liczy dla innych wartości, więc warto sobie to sprawdzić. Na przykład pompa ciepła powietrzna wychodzi dużo taniej niż tutaj, ponieważ tam są wartości dla taryfy G dwanaście. Tak? Dlatego ja tutaj pisałem w obu rubrykach złoty dziesięć, ponieważ przyjmuję taryfę G jedenaście, czyli całą dobę jest tak samo. Tak? Nie bawimy się w grzanie nocą albo tylko w dzień, nie interesuje nas to, po prostu grzejemy normalnie, tak byśmy mieli czy piec gazowy, czy peletowy, cały czas podpięci do prądu jesteśmy i nas to nie interesuje, po prostu ogrzewamy budynek, tak? Ale oczywiście przy wersji G dwanaście może to być jeszcze mniejsza kwota, trzeba to po prostu rozsądnie do tego podejść, przemyśleć to i można się bawić. Natomiast tutaj, żeby było prosto i też, żeby nie było, że nikt nie zarzucił, że oszukujemy na taryfach, coś kombinujemy, trzeba się bawić z tym, to jest po prostu standardowa stawka całą dobę, ta wyższa. I zobaczcie, z tego co tutaj mamy, wychodzi, że pompa ciepła gruntowa oczywiście jest praktycznie zawsze najtaniej, no bo tu mamy stałą temperaturę wody z gruntu, więc tak naprawdę temperatura zewnętrzna nie bardzo wpływa w ogóle na Koszt, znaczy wiadomo, że w zależności od powierzchni będzie to więcej, ale ogólnie koszt pompy gruntowej i średnia cena i wytwarzana energia jest stała. Natomiast tak, jeżeli chodzi o pozostałe źródła zasilania, to mamy przy takim budynku dobrze ocieplonym i niskim parametrze zasilania, jak sobie tutaj będziemy wjeżdżać na te poszczególne części wykresu, moment, pojawić, o, mamy gaz ziemny, jest podawana efektywność, czyli dziewięćdziesiąt cztery procent, to dwadzieścia pięć groszy. Słuchajcie, ja znalazłem po prostu jakąś taką przykładową ofertę do tankowania gazu z butli, bo tak naprawdę gaz ziemny nie jest wcześniej dostępny, to bardziej chodzi o, powiedzmy, propan butan z butli, gdzieś tam, że za tyle, jeżeli macie swoją butlę. No, jak są, nie macie, to pewnie są zupełnie inne koszty, no to jest, starałem się, żeby było jak najtaniej podane, tak? Natomiast przeglądy, inne rzeczy, nie wiem, nie mam pojęcia, jak to tam wygląda, więc już musicie to odnieść do siebie, ewentualnie podpytać, jak to u Was, ile taki gaz na przykład kosztuje. Pompa ciepła i pelet. Tak, no to dla peletu przyjąłem tysiąc czterysta złotych tona. O, sprawność kociołka peletowego osiemdziesiąt procent, a sprawność pompy ciepła jest przyjmowana trzysta pięćdziesiąt procent. I to są takie bardzo realne wartości. Myślę, że pompa nawet więcej wyciągnie, ale żeby nie było takiej sytuacji, że jakieś przekłamanie mamy albo kręcimy się wokół jakichś tam górnych parametrów, to to jest, myślę, dobrze uśrednione. I zobaczcie, że tutaj mamy takie kwoty od około tysiąca sześciuset, tysiąca pięciuset do tysiąca dziewięciuset złotych, czyli dosyć, dosyć zbliżone, gdzie gaz ziemny wychodzi najtaniej, przynajmniej przy tej kwocie, jaką znalazłem, ale nie mówię, tu nie liczę serwisów, niczego więcej. Standardowa kwota w ogóle była czterdzieści, tutaj jest w programie podawana, to wtedy gaz wychodzi najdrożej z tych wszystkich trzech źródeł i być może tak jest, no nie wiem. Pompa ciepła powietrzna tysiąc siedemset złotych, gaz z jakąś tą opłatą E T S-ową tam od kolejnego roku, ale to nas jeszcze nie interesuje. Tu wychodzi tysiąc czterysta, pompa tysiąc siedemset, kocioł tysiąc dziewięćset. I tak, jest, tak to wygląda, czyli peletu według naszego ciepła zużyjemy niecałe półtorej tony peletu na sezon. Także tak widzicie, tutaj te kwoty są w miarę, w miarę zbliżone. Wiadomo, to też może zależeć od jakichś tam indywidualnych czynników, ale jakoś, jeżeli chodzi o bezobsługowość, to wiadomo, gaz, pompa ciepła, no kocioł na pelet to jednak trzeba coś tam się bawić z tym peletem. Ok, przechodzimy do kolejnego budynku, czyli teraz troszkę większy budynek i oczywiście też większe zużycie, czyli sto sześćdziesiąt metrów około.
Parter i poddasze ogrzewane. I tu parametry podobne, czyli ogrzewanie piętnaście centymetrów podłoga, dwadzieścia ściany, dwadzieścia dach. Do tego mamy dwadzieścia dwa stopnie w budynku, sto procent podłogówka i trzydzieści pięć stopni podłogę, tak? jeden przecinek osiem stopnia, czyli cały czas jesteśmy w tej średniej strefie klimatycznej. I zjeżdżamy na dół, już, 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 już. Proszę bardzo. Już te kwoty się zmieniają, ponieważ, aha, no, przeleciałem na dół, ale oczywiście tu już mamy inne zużycie, tak? Czyli jedenaście tysięcy kilowatogodzin na sezon. I teraz tak. Jeżeli chodzi o kwoty, oczywiście auto, z automatu kwoty się zwiększają, czyli mamy pompa ciepła powietrzna dwa tysiące trzysta złotych, gaz ziemny poniżej, około dwóch tysięcy złotych. Tu jest też to czarne to jest doliczona, ten E T S doliczony, który ma być, ale aktualnie około dwóch tysięcy złotych i kocioł na pelet dwa i pół tysiąca. Czyli jak widzimy, w takim przypadku te wszystkie źródła ciepła, no jeżeli chodzi o zużycie, są na podobnym poziomie, tak? W przypadku kosztów. No, kocioł na pelet jest troszkę droższy, tak? Ale ogólnie jest to wszystko zbliżone. Dopóki mamy właśnie ten, tą strefę, przy kolejnej strefie, na przykład u mnie, czyli Dolnośląskie, okolice Wrocławia, jest cieplejsza strefa, już dwa i pół stopnia i u mnie pompa ciepła wychodzi powietrzna najtaniej z tych wszystkich trzech źródeł w każdej sytuacji praktycznie. I teraz mamy ten sam budynek jeszcze, z tym, że ponieważ czasem są takie od deweloperów, powiedzmy, że mamy podłogówkę na parterze, a u góry są grzejniki. I jest taka opcja, czyli tak naprawdę tutaj wszystkie parametry są identyczne, poza tym, że mamy wyższą temperaturę, jeżeli chodzi o ogrzewanie, czyli do czterystu pięciu stopni na te grzejniki musimy na przykład podać, tak, żeby oddały tyle samo ciepła. Czyli teoretycznie zużycie jest na podobnym poziomie, jedenaście tysięcy kilowatogodzin, natomiast jest to istotne dla pompy ciepła, ponieważ ona przy większej temperaturze ma niższą sprawność, tak? Więc tutaj ona troszkę pewnie dostanie wciry. O, zobaczcie, i w tym momencie już jest taka sytuacja, że gaz i pelet są na tej podobnej stopie, a pompa ciepła już tam dwie stówki, dwa siedemset, tutaj by wychodziło, że ogrzewanie pompą ciepła będzie kosztowało. Wynika to z tego, że jak widzicie, sprawność jest już przyjęta trzysta procent, a nie trzysta pięćdziesiąt procent jak w przypadku samej podłogówki. Także też jest to w miarę właśnie realne i warto na to zwrócić uwagę. Dobra. I ostatni domek.
To jest nasza przykładowa kostka, czyli mamy parter piętro ogrzewane sto siedemdziesiąt metrów kwadratowych i zobaczcie, co tutaj się już dzieje. Ponieważ podałem, że tutaj mamy, no wiadomo, stara konstrukcja, jakiś tam żużlobeton, ściana i tak przyjąłem, że po dwudziestu latach, powiedzmy, jak ten domek stał, ktoś go delikatnie ocieplił, czyli pięć centymetrów na ściany i dziesięć centymetrów na dachu. dwadzieścia dwa stopnie w domu, natomiast tutaj już mamy grzejniki, tak? Więc temperatura pięćdziesiąt pięć stopni. I co tu się dzieje? dwadzieścia siedem tysięcy kilowatogodzin. No to już jest spora ilość energii potrzebna do ogrzania tego budynku. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Na czerwono komunikat odnośnie pompy ciepła. Już sama aplikacja nas ostrzega przy tak wysokim parametrze, jeżeli chodzi o temperaturę zasilania grzejników. Uwaga, niekorzystne warunki dla pompy ciepła. Maksymalna temperatura zasilania Twojej instalacji grzewczej to pięćdziesiąt pięć stopni Celsjusza. Grzejąc tak wysoko, pompa ciepła osiąga znacznie gorszą efektywność i wygeneruje wyższe rachunki. To, że pompa nazywa się wysokotemperaturowa, niczego nie zmienia. Im wyższa temperatura grzejników, tym wyższe muszą być rachunki. Praw fizyki nikt tu jeszcze nie oszukał. Montując pompę ciepła w tym budynku, najlepiej od razu wymień grzejniki na odpowiednio większe, aby obniżyć konieczną temperaturę zasilania instalacji do maks czterdziestu pięciu stopni. Im niżej się da, tym lepiej. Także bardzo fajnie nam tutaj od razu podpowiadają, co zrobić. Ok, ale gdy już mamy tego świadomość, przechodzimy sobie dalej. I tutaj jest znowu nasza lista, jeżeli chodzi o ogrzewanie. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Tu już się wszystko potasowało. Tamte inne ogrzewania nas nie interesują. Gruntówka troszkę drożej wychodzi niż drewno. I mamy gaz, pellet pięć dziewięćset, sześć dwieście, tutaj będzie troszkę mniej, cztery dziewięćset, tak? sześć dwieście i pompa powietrzna siedem tysięcy osiemset złotych. I tu już jest właśnie, być może to są te rachunki grozy, czyli w budynku, który jest nieocieplony bądź bardzo słabo ocieplony, mamy taką sytuację, że to ogrzewanie pompą ciepła jest ewidentnie droższe od pozostałych źródeł. Natomiast to nie jest tak, że oczywiście inne źródła też nie są drogie, no po prostu tak jak widzicie, w poprzednim budynku było to dwa tysiące siedemset złotych na przykład, a tutaj jest to razy dwa albo i więcej, tak? Dla każdego źródła ciepła, więc jest zimniej, to wszystkim trzeba więcej grzać, ale faktycznie jeżeli chodzi o pompę, ma to znaczny wpływ na jej działanie. Także tutaj trzeba naprawdę zwrócić na to uwagę, ponieważ jest to dosyć istotne. Zobaczcie, on też pokazuje nam tutaj taki wykresik kołowy.
Co, gdzie ucieka ciepło, którędy i jak możemy na to wpłynąć, co najlepiej zmienić w budynku. Poza sugestią oczywiście tą z tymi grzejnikami, ale to jest tylko dla pompy ciepła. Tak? Jeżeli mamy inne źródło ciepła, to po prostu kwestia potem już izolacji lepszej, dajmy na to, lub też wentylacji, tak? Bo tutaj jest wentylacja zwykła, w poprzednich budynkach były rekuperatory, bo to nowe budynki, więc z reguły tak jest. Natomiast tutaj jest zwykła wentylacja, więc przez nią też ucieka dosyć spora ilość energii. Przygotowałem też taki wykres, który będzie mniej więcej pokaże, jak wygląda sprawa, jeżeli chodzi właśnie o ogrzewanie w przypadku tych trzech źródeł ciepła, czyli powietrznej pompy, kotła na pelet lub też grzanie gazem. Tak? Zobaczcie. Tutaj mamy taki wykres. Niebieska część to jest ogrzewanie pompą ciepła, żółty gaz, pomarańczowy pelet. Co to w ogóle jest? Słuchajcie. Zobaczcie, na dole mamy średnią temperaturę sezonu grzewczego, czyli dwadzieścia, piętnaście, dziesięć, pięć, zero i tak dalej. A tutaj koszt wytworzenia dziesięciu kilowatogodzin energii cieplnej. I teraz, jak widać, niezależnie od temperatury na zewnątrz, w przypadku gazu i peletu to się nie zmienia, tak? Czyli zawsze palimy ileś tego peletu, jest z niego tyle energii, ileś gazu, jest z niego tyle gazu. Ile jest stopni na dworze, nie ma to znaczenia. Ma to tylko znaczenie w przypadku pompy ciepła. I tutaj, tak jak widać, do temperatury zera stopni, czy troszkę do pięciu jest pompa ciepła najlepszym źródłem, a później między pięć a zero, czy tam troszeczkę minus, to się wyrównuje i dalej już jest tylko gorzej. Ale tu mówimy o średniej, średniorocznej temperaturze, nie o chwilowej, tak? Także zobaczcie. Dla prądu mamy złoty dziesięć kilowatogodzina, czyli dziesięć kilowatogodzin to jedenaście złotych. Dla peletu znalazłem, że jeden kilogram peletu to jest około pięć kilowatogodzin, czyli dziesięć kilowatogodzin, dwa kilogramy peletu to jest dwa osiemdziesiąt złotego i sprawność kotła osiemdziesiąt procent, więc trzeba jeszcze to dodać, uwzględnić, razem wychodzi trzy dwadzieścia za dziesięć kilowatogodzin. W przypadku gazu analogicznie dwa pięćdziesiąt dziesięć kilowatogodzin, dziewięćdziesiąt cztery procent sprawność kotła, dwa sześćdziesiąt sześć wychodzi gaz. Tak? Czyli tu, tu mamy dwa sześćdziesiąt sześć, tutaj mamy trzy dwadzieścia, a tu mamy różne kwoty w zależności od temperatury dla prądu. I teraz słuchajcie, a nas interesuje oczywiście średnia, czyli na przykład tak jak teraz mieliśmy okolice Płocka, jeden przecinek osiem stopnia średnio, yy, średnia temperatura, jeżeli chodzi o okres grzewczy. Czyli to jest w okolicy tej, słuchajcie, czyli mamy, że Gaz jest troszkę tańszy i tak tam wychodziło. Później mamy pompa i pellet. Czyli zobaczcie, że to się nawet zgadza z tym, co na tej, na tej aplikacji Ciepło App wychodziło. Także całkiem nieźle ona sobie radzi. Możecie sobie, tak jak mówiłem, swój budynek porównać i dzięki temu też wiemy, jak będzie się to wszystko zachowywało. Czyli jeżeli u mnie pod Wrocławiem jest dwa i pół stopnia, czyli gdzieś tutaj, to ja jestem praktycznie równo, jeżeli chodzi o koszty z gazem, czyli czy, czy kociołek gazowy miałbym, czy pompę ciepła, moje koszty ogrzewania byłyby podobne. Pellet wychodzi w moim przypadku najgorzej, tak? W sensie najdrożej by wychodził i oprócz tego jeszcze musiałbym oczywiście tym peletem ganiać. Także tak to, tak to wygląda. Możecie sobie porównać dla swoich stref klimatycznych, tak? Jeżeli jest strefa już poniżej tam zera albo zero czy minus jakiś delikatny, to już pompa ciepła wychodzi najgorzej w tym momencie. To nie są jakieś dramatyczne różnice, bo to tak naprawdę chodzi o to, że budynek, jeżeli jest dobrze ocieplony, to tak czy tak sobie poradzi, tak? Tam były, tak jak widzieliście, różnice wcześniej, dziesięć procent na przykład. Tak? To trzeba mieć po prostu tego świadomość. Oczywiście jak przyjdzie zima stulecia i wyjdzie średnia minus siedem, no to wtedy widać, że to ogrzewanie będzie dużo droższe, tak? Może być droższe nawet o, przyjmijmy, że tu mamy trzy z groszem, tak? Tu wyjdzie na przykład cztery i pół, czyli o czterdzieści procent na przykład będzie drożej ogrzewać pompą ciepła niż choćby peletem. Ale to by musiało być średnia sezonu dziesięć, minus dziesięć, tak? Czyli raz minus dwadzieścia, raz zero, minus piętnaście, minus siedem i tak dalej, tak? W tej chwili temperatury są takie, jak tam widzieliście, czyli w okolicach jeden osiem, u mnie dwa i pół. Więc tu jak najbardziej pompa ciepła świetnie się sprawdza. Możecie sobie to porównać u siebie, zróbcie sobie symulację właśnie na Ciepło App, odnieście się do swojego budynku, jeżeli macie charakterystykę energetyczną, możecie wtedy to porównać, co tam Wam się wyświetli, ile tych kilowatogodzin rocznie, na przykład dziesięć, piętnaście, tak? Czy w charakterystyce też tak macie i możecie też później porównać sobie te koszty, które na dole Wam się wyświetlą. Sprawdźcie tylko właśnie kwoty, jeżeli chodzi o cenę właśnie prądu, czy tam innych źródeł energii i porównajcie z tym, ile wydajecie, ile zużyliście, ile zużyliście peletu, ile zużyliście gazu ewentualnie, czy, czy też prądu, tak po prostu. Możecie też dać na przykład klimatyzację, tak? Też możecie sprawdzić i porównać, bo tu powinno być, choć klimatyzacja teoretycznie, no to troszkę słabiej powinna wyjść niż pompa ciepła, bo grzeje jednak do wyższą temperaturę, musi na tym wydmuchu uzyskiwać. Ok, no to myślę, że to na tyle. Troszkę tam narobiłem się przy tym, powiem szczerze. Także sprawdźcie sobie, porównajcie, napiszcie w komentarzach, czy u Was wychodzi podobnie, czy nie. A tymczasem trzymajcie się. Cześć.